Wpadł mi do głowy pomysł, że to powinny być y, może takie rozklekotane właśnie pozytywki albo, albo coś takiego, nie? I no już jak, jak te pozytywki, jak te pozytywki weszły, no to już się osadził temat. No jest dziesięć takich utworów, można powiedzieć. Każdy ma element w sobie z narracji danego rozdziału, bo każdy rozdział jest trochę inny i trochę, trochę inny narrator, no nie każdy, ale tam no, są podzielone po prostu, yy, narratorzy są różni, jakby to są różne postacie, to do czegoś tam dąży wszystko. Natomiast każdy rozdział to jest jakby jedna postać. W związku z tym z każdego z tego rozdziału, z tych przygód, które są we, wewnątrz, z tych sytuacji, które są abstrakcyjnych czasami sytuacji, tak jakby z pogranicza snu, na przykład y, y, samochód pędzący Audi z małego miasteczka z, z prowadzi syn gwiazdy disco polo i słyszymy i mamy rytm, nie? W ogóle już na tym możemy ten, a i to jest takie sugestywne, trochę sugeruje świat, jaki on jest. To było piękne. Housewarming Party jest taki, jest taki rozdział, czyli o imprezie. W związku z tym zrobiłem dzwonek do drzwi na przykład, nie? Ting, tung. Do tego dodałem jakby rytmy i wszystko i wyszedł utwór jakby z dzwonków, z takich dzwonków wejściowych, nie? Jakby. Albo pięć złotych, nie? To tam, jak się ten rozdział się nazywał? Wszystko za pięć złotych. No to moneta. Tylko to, to jest jako element wyjściowy do zbudowania całego, całego utworu.